W każdej chwili możesz zacząć od nowa. Oddech po oddechu. Thich Nhat Hanh. Czasem człowiek czeka na lepszy moment, żeby ruszyć z miejsca, żeby wybaczyć, żeby w końcu odpuścić. Myśli sobie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie jestem gotowy. Ale ten moment, który masz, ten, w którym właśnie oddychasz, to właśnie on. Nie trzeba czekać na poniedziałek, na nowy rok, na jak się ogarnę, jak będę silniejszy, jak mi się zachce. Możesz zacząć tu i teraz. Nie rewolucją, nie wielkim planem. Wystarczy jeden oddech. Oddech, który mówi: zatrzymuję się, zaczynam jeszcze raz. Nie muszę być idealny, wystarczy, że jestem. To nie znaczy, że wszystko się nagle ułoży. To znaczy, że już nie jesteś w trybie autopilota. Przestajesz gnać, zaczynasz być ze sobą, z tym, co czujesz. I w tej jednej chwili jesteś prawdziwy. A to już bardzo dużo. Ile razy w życiu coś zaczynałeś? A ile razy sam sobie nie dawałeś szansy, bo już za późno. Ale to nieprawda, bo nie chodzi o to, co się wydarzyło, chodzi o to, co zrobisz teraz. Thich Nhat Hanh mówi, w każdej chwili możesz zacząć od nowa. Oddech po oddechu. I to nie jest metafora, to instrukcja obsługi duszy. Więc może dziś nie trzeba zmieniać całego życia. Wystarczy usiąść, zamknąć oczy i wziąć jeden świadomy oddech, bo od tego wszystko się zaczyna.